Siemano! Witam was już bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. A dzisiaj sprawdzimy sobie, co ludzie tak naprawdę zaoferują nam za tego oto inżyniera z podpisem Mereza. Jestem bardzo ciekaw tych potężnych ofert. Także ty, drogi widzu, bez przedłużania zostaw tutaj koniecznie łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. A my tradycyjnie biegnijmy sobie na Trading Plaza. No, na pierwszy rzut oka ludzie za dużo tutaj gemów nie mają. Tu ziomek ma 3,5 i 1600, więc nie wiadomo, jakie to będą oferty. Aczkolwiek dużo osób może mieć mocne jednostki, więc okaże się. Dobra, odpalmy sobie czat, napiszmy i włączmy oczywiście trade również. Okej, Sassy Bakaman, dobra, Sassy Bakaman, co ty tutaj zaproponujesz? Patrzcie, ile w ogóle dostałem create'ów od was. To jest powalone w ogóle, ja od was ostatnio w ciągu paru dni dostałem prawie 50 create'ów, za co bardzo wam dziękuję i już niedługo zbliża się odcinek z otwierania tych create'ów, więc wyczekujcie go. A Sassy Baka daje nam dwie jednostki i 50 gemów, no niezbyt ta oferta, no niezbyt. Przy okazji zauważę, że takie odcinki wam się bardzo podobają, bo w Polsce chyba nikt nie robi szukania ofert. Jestem chyba jedynym Polakiem, który robi taki odcinek, bo ostatnie oferty z Spider TV-kiem przekroczyły ponad 10 tysięcy wyświetleń po jednym albo dwóch dniach. Więc bardzo dobry wynik, więc nagrywamy dalej. Dzisiaj jest inżynierek, zobaczymy, co tu ziomek nam oferuje. Znowu ten sam, nie, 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 mordeczko, ty tutaj nawet nie oferuj, ja już wiem, co ty masz. Jakby ktoś pytał, ile jest warty taki inżynier, około 12-15 kgemów, maksymalnie z podpisem do 20. Aczkolwiek przyjmijmy sobie, że value jest 15k. Niko, jesteś kozacki, pokaż mi, co ty tym razem zaoferujesz, co my tutaj mamy. Pokażmy, że mamy Scientista i mamy Upgraded Titan Speakermana, Scientist TV Mana i Pumpkin Farmera. Oj, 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 słabe te oferty wam powiem. Dziękujemy, dziękujemy oczywiście, ale chyba jednak nie. A i jeszcze z tego miejsca bardzo dziękuję Merskowi za użyczenie tego inżyniera, bo Mers jest kozacki po prostu, no. Ostatnio poprosiłem o Spiderka, pożyczył mi Spiderka. Teraz poprosiłem o inżyniera, pożyczył. Więc naprawdę poproszę serduszko w komentarzu dla Mereska, no bo po prostu jest gigaczadem. I mamy kolejną ofertę wymiany przy okazji. Oj, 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 ziomeczek, co ty tutaj masz? Car Speakerman, Car Speakerman, Camera Woman, no dobra. Pokażmy mu te 5 gemów. To tak samo, jakbym porównał tą ofertę do inżyniera. Dajmy mu 5 gemów, zobaczymy, czy zaakceptuje. Trzymaj, kolego, zaakceptujesz za 5 gemów? Proszę cię bardzo, to jest to samo porównanie twojej oferty co do inżyniera. No i chyba nie chce niestety. Ogólnie czytałem też ostatnio wasze komentarze w sprawie tego Spider TV-ka, co ziomek oferował mi kilkadziesiąt jednostek i zdania były podzielone. Niektórzy pisali, że nie da się kopiować tej grze petów i mogłem brać, bo bardzo na tym straciłem. A niektórzy pisali mi, że mieli taką sytuację, wytradowali się za peta i za godzinę im znikł, więc no totalnie nie mam dalej pojęcia, czy można kopiować pety w tej grze, czy nie. No ale dobra, ja już się pogodziłem, że straciłem taką ofertę.
Tylko żeby dzisiaj były jakieś podobne, halo, dajcie mi podobne z tego inżyniera, bo aktualnie były dwie albo trzy oferty i to mega kiepskie. Przy okazji ostatnio był jakiś update Trading Plaza, ale jakoś nie widzę, straszne lagi dalej są. I też nie ma takich serwerów typu, że można sobie wybrać, na jaką trading chcemy iść, a to by się mega przydało. Albo coś takiego jak w Pet Simixie, czyli Normal Trading Plaza i Prop Trading Plaza. Tu to samo by się przydało. A, jeszcze trade nam zbagowało. No nieźle, nieźle. Mamy owkę od Timur Bob K3. Ciekawy nick ziomeczek tutaj ma. Pokażmy mu naszego pięknego tutaj inżynierka. Ja nawet sobie samemu dzisiaj go testowałem, bo nigdy nie miałem inżyniera i naprawdę jest to OP jednostka. I okej, co tutaj ziomek ma? Titan, Cinemaman i Sinister. Pumpkin Farmer, okej. No i to tyle, no nie no proszę, proszę, dajcie jakieś mocne owki. Aha, no i to tyle chyba jednak. Nic tu ziomeczek totalnie nie oferuje. No to deklinujemy, ale dzięki za ofertę. No, póki co bardzo, bardzo kiepskie oferty, jak mam być szczery. W ogóle teraz w tym update'cie ma być dodana świetna rzecz, czyli dokładnie święto dziękczynienie. Będziemy mieć prawdopodobnie nowe jednostki oraz nowe create'y. Już w tym update'cie. Także jak ktoś chciał sobie kupić Spider Create'a, ostatni moment prawdopodobnie, bo możliwe, że w ten piątek już znikną. Okej, co my tu mamy? Titan Cameraman, no nie, no halo. Co to za owki? Ludzie jeszcze śpią? Czy co? Hasej, Hasej, dobra, Hasej musi mieć coś mocnego, jak tak proponuję. Hasej, błagam, miej coś mocnego, jesteś w topce tutaj, no nie macie w topce. O, ziomek tu ma w ogóle... Tu ziomek w ogóle ma 15 kagemów, jakby on nam zaproponował, to owka byłaby praktycznie na zero. Please UTC, no kozackie te oferty naprawdę już dzisiaj się szykują. Aha, dałem mu inżyniera, on nic nie proponuje, po prostu za friko chce, okej, ciekawe. Naprawdę, dzisiejsze owki fatalne. Już ten Spider TV miał 10 razy lepsze oferty. Tu mamy Sengoku, Sengoku, Titan, co wy macie z tym Titanem Cinemamanem? No i co, to tyle? No nie, no dobra, oni sobie jaja dzisiaj ze mnie robią, na maksa. Okej, to jak ty dajesz taką ofertę porównując do tego, to ja tak samo jakbym porównał 10 gemów do twojego Titana, kolego. No może dobra, 100. No i on teraz mnie odrzucił, nieźle, nieźle. A i jeszcze raz bardzo dziękuję za wszystkie Scary Creator, Spider Creator, które od was dostałem. Każdy, kto mi wysłał, oczywiście zapisany mam jego nick i na odcinku będzie pełna lista osób, które mi wysłały. Bo odcinek już coraz bliżej wam powiem, bo prawdopodobnie już następny wtorek, maksymalnie piątek będziemy otwierać te creaty i zobaczymy, czy uda mi się coś mocnego dropnąć. Ja bym giga chciał Spider TV-ka. Więc jeżeli ktoś chciałby jeszcze wysłać gifta, to jest naprawdę już ostatni moment i wszystkim, którzy wysłali, bardzo, bardzo jeszcze raz dziękuję, bo naprawdę dla mnie to jest szaleństwo, że normalnie ludzie dali mi aż tyle giftów. Gdzie nawet partnerem nie jestem, okej, ale mamy ofertę od tuta, tu, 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 aha, nie działa, okej. Czuję, że ten odcinek będzie tragiczny, ale dobra, Mustafa może to naprawi. Mustafa, czy jesteś już w topce? No... Jesteś lekko nade mną, okej, możesz coś mieć. Proszę cię bardzo, mam inżyniera, nie kłamałem. I ty mi też pokaż coś, okej, proszę.
Napisał, że jestem dobry i on jest nowy. Okej, Mustafa, jesteś nowy, tak? Czekaj, sprawdźmy to. Mustafa 2731, 121 gemów. Okej, bo to nie ma winów, tylko gemy, dobra, nieważne, nie było tematu, ziomek tylko żebrałem. Co jest dzisiaj z tym trading? To są same żebraki, nic więcej. Naprawdę, ej, co jest? Dobra, Beret, Beret albo Berat, no i nie zadziałało. Super, chymy, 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 chymy. Uratuj tu ludzi, błagam, nie, no kameraman, ej, nie, naprawdę. To będą najśmieszniejsze oferty za inżyniera w historii. 5 gemów dołożył, ale hojny. Sydya, Sydya, no ja liczę chociaż na jedną ofertę. Ja już nie liczę nawet na 100 dobrych ofert, liczę na jedną. Nie, dobra, nie, nie mogę, ale okej, czekajcie. Bo faktycznie ziomek tutaj dał Titana Speakermana i Ninja Cameramana. Nie było tematu jednak. Ja nie proszę o tak wiele, ja proszę o jedną mocną ofertę. Jedną, nie 10, nie 20, nie wszystkie nawet. Jedna, jedna mocna oferta. Larry, mam nadzieję, że ty coś masz, okej, wleciał mocno, bo glitch. Nowy mythic, w sumie najnowszy, a nie taki nowy. I co, tyle? Nie, naprawdę. Okej, dokłada. Mamy dwóch Secret Agentów, mamy Jetpack Speakermana i Titan TV Mana. No, okej, ale dalej to nie jest to, czego szukamy. Akceptujemy to. Zobaczymy, co tu ziomek. No czemu te trady nie działają? Nie no, naprawdę, Telantrik. Wnoszę tutaj o zmianie Trading Plaza, a dokładnie o zmniejszenie jej do na przykład 50 graczy. Bo tak naprawdę ze 100 trade'ów, którzy ludzie mi wysyłają, dostaję 50. O, zresztą sami widzicie, kolejny trade od tego samego ziomka i nie działa. Nie rozumiem, po co tak ogromna Trading Plaza, jak połowa rzeczy tu nie działa. I trzeci raz wysyła ziomek i nie działa mu trade, czajcie to? Dobra, Emir. Emir to chyba też mi wcześniej wysłał, tylko nie działało. Dobra, zobaczmy, co Emir nam przygotował. Jak on mi napisze tutaj, żeby dać mu jednostki, bo jest nowy, to ja nie wytrzymam. Błagam, Emir, nie rób tego. Nie mogę, ta sama notka, ta sama notka. On mi tu zaraz napisze, że jest nowy i żeby mu dać jednostki. No nie wytrzymam dzisiaj. Co tutaj się dzieje? Może ja napiszę, że szukam ofert za inżyniera, ale nie szukam żebraków, bo aktualnie ofert pewnie dostaliśmy 5, a żebraków 6. No co tu jest? I like avatar. Nie, dobra, deklinujemy to z automatu. Bo to coraz gorzej wygląda. Okej, stajmy może tutaj na samym środku, o tutaj. Może teraz ktoś nam wyśle ciekawą ofertę. Okej, mamy ofertę od... Akceptujemy oczywiście. Nie wiem czemu, mam przeczucie, że ziomek napisze, żeby dać mu unitsa. Nie, dał mi kamera Spidera, okej. To czy to jest jedyna jego postać, którą chce mi dać? No, chyba niestety tak, ale okej. Przynajmniej coś dał, a nie żebrał. Dobra, na poważnie, ja muszę, nie wiem jak totalnie, ale zmienić tą trading plazę, bo ja dłużej tutaj nie wytrzymam, uwierzcie mi. Wchodzimy, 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 teleportujemy, błagam coś innego, błagam coś innego.
Chyba nie ma innych Trading Plaza. Nie wiem, jak to przenosi, jak tutaj nawet mojego ani jednego znajomego nie ma. Przynajmniej mi się wydaje, że teraz mniej laguje, bo mogę coś napisać na czacie, a wcześniej nie mogłem. I okej, tutaj ziomek grubo leci, dwa Titany z automatu. Dołóż jeszcze, dołóż, kolego. Bo to już dobrze. O, co? Dobra, tu już mocna oferta, w końcu coś mocnego. Taki Titan chyba chodzi 1000 albo 1500, więc mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No praktycznie dał mi 10 koła. I oferta naprawdę jest fajna. Aczkolwiek dalej moim zdaniem lekko za słaba, ale aktualnie najmocniejsza i bardzo za to dziękuję. W końcu ktoś tu daje mocne oferty. Dziękuję ci bardzo, kolego. Ratujesz mi dzisiejszy dzień. I liczymy na więcej takich ludzi. Zobaczymy, czy ktoś jeszcze ma taką ofertę. W ogóle po ile leci taki Titan? Idę sprawdzić. Bo nie znam dokładnej wartości jego, a dokładna wartość jest to 900 gemów, okej, czyli ziomek zaproponował około 7 koła, czyli połowę wartości. Tak w ogóle gra ktoś jeszcze tym Titanem? Bo moim zdaniem jest to chyba drugi albo pierwszy najsłabszy Titan z tych wszystkich. Moim zdaniem najlepszy jest UTC, za nim jest Speakerman, później Glitch i chyba na samym końcu Cinema, bo Cinema w ogóle nie używam. A te trzy Titany używam bardzo często. Tu mamy ziomeczka i co on oferuje? Okej, mamy Create'a, same epiki, epiki są najgorsze, kolego. W sensie, no, nie są najgorsze, ale jakby do oferty są niezbyt mocne. Ale dołożył 300 gemów, więc myślę, że zaakceptuję tego trade'a, no. A, tak na szybko, no nie wiem, uznajmy, że dał z tysiaka gemów nawet, może trochę więcej. Czyli 1/15 wartości naszego tutaj inżyniera. Ale i tak dziękujemy za fajną ofertę i pozdrawiamy. Ciekawy nick ziomeczek ma, zobaczmy, co tu oferuje. Wow, ale w ogóle skina ma Pumpkin tutaj. Inżynier oferowany i twoja oferta to 90 gemów, okej, dokłada coś tutaj. I mamy trzy legendy, okej. Pozdrawiam, kolego, pozdrawiam. Oho, czyżbyśmy mieli tu pierwszego widza na trading? Oj tak, jest to Capybara, okej, Capybara, co ty tutaj oferujesz nam za inżyniera? Pokaż. Mamy kamera Spidera, Titan Cameramana, mamy Titan TV Mana i kamerę helikoptera, okej. Myślałem, że inżyniera przez sekundę dała to medyk, okej, już miałem mówić, co jest nie tak z ziomeczkiem, ale to medyk, okej. Ale oferta, no niezbyt mocna, ale i tak Capybara dziękuję i pozdrawiam. Teraz mamy Ruch U85, tak, to jego nick, naprawdę, nie oszukuję. O, i tu ma ziomek od razu upgraded Titan Speakermana. No jakby coś jeszcze dołożył? Myślałem bardziej o mitykach, a nie o legendach, ale okej, Dancing, mamy Mecha, mamy Lasera, Jetpacka, Ninja i Pumpkin Farmera. W ogóle Pumpkin Farmer jest niby epikiem, niby nie jest drogi, ale tak dużo osób go chce, że jestem w szoku. A jeszcze usuwa, no ziomek, myślę, że ta oferta jest za mocna chyba, że usuwa. O co tutaj chodzi? A, okej, nie było tematu, weźmy, po prostu usuńmy tą ofertę.
Oho, znowu jakiś pan Mustafa, chyba mulciak tamtego ziomka. Albo i nie, bo ten ziomek coś tutaj ma i mamy Titana. Czemu wszyscy tych Cinemamenów tradują? O co tu chodzi? Naprawdę, chyba nikt nim nie gra i jego wartość cały czas spada. No, taka sobie, kolego, oferta, ale w sumie, czekajcie, bo to coś dokłada. No nie jest zła, około uznajmy nawet 1500 gemów, więc 1/10 wartości. Ale dziękujemy i pozdrawiamy. Zobaczmy sobie jeszcze trzy oferty jakoś wymiany, zobaczymy, co tutaj ludzie nam dadzą i chyba będziemy kończyć. Bo około, no nie, no sami widzicie, czemu już mi się nie chce nawet, no. Co to jest za oferta? Oprócz tego jetpacka nic ciekawego. Jedyne, co mieliśmy przez cały odcinek, to jedną ofertę, która sięgała połowy wartości tego oto inżyniera. To jest max, na serio. Uwierzcie, troszkę już siedzę na tej trading plazie, bo około, nie wiem, z godzinkę? Coś koło tego. Dobra, 222V2G, dobra, dużo dwójek, więc na pewno ma coś mocnego. Pokażmy inżyniera. I okej, mamy Scientist TV Mana, mamy Sinistera. Sinister fajna jednostka, ale czy to tyle, kolego? Powiedz, że coś dołożysz, błagam. Okej, dokłada. Bardziej mi chodziło o mityki, ale dołożył lasera, jetpacka, farmera, rocketa i medyka. Dziękuję ci, kolego. NWAF, okej, nawet nie, dobra, ja już widzę, że daję Spidera, to chyba deklinuję, chociaż czekajcie, coś tu układa. Titan, Dark Speakerman i Pumpkin. Zastanawiam się, czy o tej godzinie wszyscy są w szkole, czy o co tutaj chodzi, chociaż nie no, ludzie są. Ale naprawdę nikt nie ma mityków? W sensie, no ja nic nie będę gadał, bo ja sam zaledwie mam 4, ale jakby ktoś mi zaproponował inżyniera, wyłożyłbym cały ekwipunek za niego. Okej, mamy kolejną ofertę Tawy, nie wiem, jaki ziomek ma, ale dajmy mu inżyniera. Tower Battles chyba jakoś tak. Kolego, miej jakąś ofertę, błagam cię. 13 KGM-ów, no i to jest oferta ładna. I dołożył Sinisterka, czyli myślę, że około 14K. Plus Titan jest 15 tysięcy. To jest chyba najlepsza oferta na dzisiaj, za którą bardzo, bardzo ci dziękuję, bo naprawdę jest ona potężna. Więc Tower, pozdro kolego. I tą potężną ofertą zakończymy chyba ten odcinek. Więc zgasimy oczywiście nasze trady. No i to tyle w sumie. Na zakończenie, co by wam tu rozdać dzisiaj? Jak widzicie, mój ekwipunek jest giga słaby, bo ja naprawdę oprócz create'ów póki co nic nie mam. A to wszystko przez to, że zbieram dalej te 100 tysięcy gemów. Ale rozdajmy sobie na zakończenie coś ala Kamera Spider plus, nie wiem, Titan Speakerman. Więc jeżeli chcecie wygrać te dwie jednostki, jedyne co musicie napisać to ważnik w komentarzu. Oraz dopiszcie może... A napiszcie może, nie wiem, rakieta, nie wiem czemu. A teraz na ekranie macie zwycięzcę ostatniego losowania. Serdecznie oczywiście ci gratuluję i zgłoście po nagrodę. Wiem, że oferty nie były zbyt mocne, ale naprawdę, uwierzcie mi, no ponad godzinę siedzieliśmy na tej trading plazie, nic ciekawszego nie udało nam się zdobyć. Ale bądź co bądź, dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie, do następnych takich ofert i siemano!